Hejka wszystkim! Tutaj! Dzisiejszy odcinek będzie polegał na e, tworzeniu fabryki e, smerfokotów. Tak, i w ogóle mam tutaj trzy drogi, widzę, do wyboru. Mogę iść tutaj na czarną, zieloną bądź różową. Dobrze, więc ja idę do różowej. I o co mi chodzi? Chodzi mi oczywiście o to, co pewnie widzicie teraz na miniaturce, czyli o, mam tutaj, mogę wam pokazać. O tego koleżka, ale on powinien, o, właśnie mieć jeszcze taką czapkę. Dobrze, i zaczynamy naszą produkcję właśnie smurf yy, katów. Ja w ogóle nie wiem. Czekajcie. Uuu, dobra, tutaj yy, jest dużo pieniążków. Ja tutaj coś muszę postawić, patrzcie. Ale to jest, to jest za robuxy, okej. A czemu mi pieniążki nie idą? Czy ja muszę coś z nimi robić? Patrzcie, mi się tu zbierają te pieniądze. Dobra, właśnie coś mi tak nie działało. I się zastanawiałam, o co tutaj może chodzić. I teraz tak. E, tutaj są za robuxy, tu są za robuxy, więc mogę kupić jeszcze dodatkowego. Aha, czyli teraz będą mi się robić podwójnie smerfokoty. W ogóle mnie jakoś ten trend na to smerfne koty e, trochę ominął, ale z racji tego, że no oczywiście dotyczy to kotów i dotyczy to smerfów, a zawsze lubiłam smerfy, to musiałam w to zagrać. Możecie mi napisać w komentarzu, o co w ogóle chodzi tak na dobrą sprawę właśnie z tym trendem, bo ja za bardzo tego nie ogarniam. Okej, i teraz za dwa tysiące sto możemy kupić chyba kolejne tutaj te. Zbierzmy pieniążki i kupmy tutaj te ściany. Co to daje? E, oprócz wizualnego aspektu chyba totalnie nic, więc dobra, skamisko. E, bierzemy, mam tysiąc dwieście, a tu dwieście, dobra, czyli czekamy sekundę i tutaj chyba będą kolejne te takie, żeby wypluwać te koty. Ale w międzyczasie, jak nam się zbiera, możemy kupić jeszcze ściany za czterysta pięćdziesiąt. Dobra, kupię, bo to trochę tak łyso. Ej, no coraz ładniej to tutaj wygląda, trzeba powiedzieć szczerze sobie, tak? A na zewnątrz ty? Bez kitu ja też tu mogę kupić jakieś mega rakiety, coś tego typu, ale to za robuxy już niestety. Więc to sobie na razie odpuścimy. Tutaj możemy zupgrade'ować nasze ściany. Carpet. Co to jest carpet? Carpet to dywan! Patrzcie, człowiek staje się całe życie mądrzejszy. Dobra, ale najpierw weźmy pieniądze i kupmy tutaj. Tak, robi nam kolejne smerfy. Ta, dzięki temu będziemy więcej zarabiać, tak mi się wydaje. I e, możemy też chyba kupić sobie tak, autozbieracze pieniążków, ale to kosztuje sto czterdzieści dziewięć robuxów, moi kochani. Za sto robuxów możemy być smerfnym kotem. Ej, no ale napiszcie mi w komentarzu, czy one nie wyglądają na coś słodkiego, tak szczerze. Dobra, zbieramy hajsiwo i lecimy. Czy teraz stać mnie na kolejne? Stać mnie na kolejne. I teraz możemy buy big dropper, czyli tego takiego dużego dropera. I pewnie wtedy będzie nam droższe te koty e, wypluwał. Tutaj za dziewięćset tylko można kupić, ej, to ja chcę za dziewięćset kupić. Weźmy pieniążki i kupmy to. Nie chcę dywanu. Chcę to za dziewięćset kupić. I co to daje? Ej, to zwiększa ich wartość. Patrzcie, pięćdziesiąt, I on się robi sześćdziesiąt pięć. Ty, to to się opłaca. Oj, tutaj ten e, upgrader kosztuje cztery i pół klocka. Dobra, bierzemy pieniążki, kupmy ten dywan. Nie wiem, po co mi to, ale no ładne, dobra. Tutaj możemy pudełka kupić, ja nie chcę pudełek. Ja bym chciała tego dużego dropera, bo jeżeli małe tak szybko zarabiamy, no to na dużym. Ile mam? sześć tysięcy, stać mnie. Dobra, ja chcę dużego dropera. Pokażcie mi dużego dropera. Wow, faktycznie. dwieście pięćdziesiąt, gdzie inne są po sześćdziesiąt. A ciekawe, jakby teraz kupić upgrade'a, to te dwieście pięćdziesiąt w ile by się zmieniało. Dobra, bierzemy hajsiwo i kupujemy upgrade'a. Stać mnie, stać... Nie, nie stać mnie, dobra, jeszcze raz. I teraz już mnie stać i upgrade'ujemy. I patrzmy, dwieście pięćdziesiąt, ile się zmienia. dwieście dziewięćdziesiąt pięć, a sześćdziesiątki zmieniają się w sto piątki. Kurczę, opłacało się. O, hello, ziomek! Patrzcie, ktoś odwiedza mojego, moją fabrykę. Kotosmerfów. Kotosmerfy produkowane. Chcesz coś kupić? Chcesz kupić kotosmerfa? Ej, ziomku. Nie, on sobie poszedł. Dobrze, ale mamy już ile? dziesięć koła. Dobra, patrzmy, co jeszcze możemy. Ale tutaj za dwa tysiące... No dobra. Co to dało? No ale ja nie chcę. Tutaj można te boksy, tutaj podnieść ściany. No i co? I to tylko tyle mogę kupić, jak chodzi o te kototongi? Te rzeczy, które produkują koty? No dobra. Kupiliśmy coś kolejnego. Po co mi to? Double... A, to za robuxy podwójne pieniążki. No dobra. No to kupmy jeszcze to, to, to. No to są tylko kwestie takie wizualne, bym to powiedziała, tak nazwała, bez wątpienia. Kurczę. I tu już chyba nawet więcej nie mogę kupić. Czy ja zaraz przejdę całą grę? Co to ma być? To kupujemy, to kupujemy. Tu możemy jeszcze Windows, okna. I co, to wszystko? Ty, bez kitu. Co ja mogę jeszcze kupić? Okej, mogę kupić za cztery tysiące drzwi, że tylko ja mogę tu wejść. O, mogę otworzyć. Teraz każdy może wchodzić, a teraz jest zamknięte i nikt nie może wyjść. Dobra. Ale jeszcze tutaj za dwanaście tysięcy stać mnie. Drugie piętro. Ej, ty, może na drugim piętrze to będzie. Ej, tutaj schody potrzebne są za dwa tysiące, za piętnaście tysięcy. Bo może na drugim piętrze będzie dalej. Kurczę, piętnaście tysięcy. Uuu, nie, dobra, za sto pięćdziesiąt robuxów to ja nie będę tego kupowała. Szybko mi się zaraz tu zbiera. Dobra, mam piętnaście tysięcy, więc idę odblokować schody i patrzmy u góry. Jezu, a za dziesięć tysięcy muszę ściany. A nie, czekajcie. Konwejer? Za dziesięć koła? Dobra, najpierw kupmy to, bo mi się wydaje, że to może być kolejna taśma produkcyjna. Ach, jeszcze mnie nie stać. Dobra, chwilę tutaj postoję. dziesięć tysięcy, bo jeżeli co piętro będzie taka taśma produkcyjna, to by miało większy sens. No bo tak tutaj już by to było? Ej, dawaj tu pieniądze. Dobra, stać nas, ale czekajcie, ja sobie zobaczę. Przejdźmy się do ziomeczka obok. O nie, on ma drzwi zamknięte, ja tu nie wejdę. Otworzysz mi?
Tylko błagam, nie gadajcie, że mi wszystko zabrało, nie? Pieniądze mam. Dobra, Milusia, Klaudusia tu jest. Jezu, jak ja się przez chwilę wystraszyłam, że mi zabierze kasę. Dobra, i cały mój domek. Okej. Mamy dwadzieścia trzy tysiące, więc idziemy. Nie, nie chcę tego, ja chcę to najpierw kupić. Co to będzie? Tak, kolejna linia produkcyjna i za dwanaście tysięcy możemy Big Droppera. I y, tutaj będą kolejne pieniążki, czy? No i są kolejne hajsiwa. Tak, to ja mogę żyć. Dobrze, mam piętnaście tysięcy. Czy już za tą kwotę coś kupię? Oprócz ścian, bo ja nie chcę ścian. Za osiemnaście drugi dropper. Za dwadzieścia dwa dodatkowa ta linia produkcyjna. Czyli za szesnaście tysięcy może... Czekajcie, a co jest? Upgrade jest za szesnaście koła. Hmm. Nie, to myślę, że bardziej się opłaca chyba drugiego dropera kupić i wtedy dopiero update. Więc bierzemy naszą gotówkę, którą już zarobiliśmy. Biegniemy na górę, kupujemy dropera i czy stać mnie, nie stać mnie na ulepszenie, ale to i tak, i tak znacząco przyspieszy. Patrzcie, mamy dopiero dwadzieścia dwa procent naszej farmy. szesnaście tysięcy, więc stać mnie na e, ulepszenie, tak. Pięknie, ulepszamy. I teraz przydałoby się drugą linię produkcyjną tutaj wyprodukować, moi mili, no bo wtedy będzie jeszcze więcej hajsiwa, więc biegnę odebrać. Bez kitu, ja dopiero teraz się skapnęłam. Patrzcie, on ma pierwsze piętro. Drugie, tak jak ja tutaj jestem, trzecie i czwarte jeszcze. Łamatko, to tutaj wieżowce można budować. Dobra, piętnaście tysięcy. Tam chyba dwadzieścia dwa potrzeba, więc chwilę poczekajmy. Ale zobaczmy też, jak szybko... Patrzcie, jak szybko mi się teraz pieniądze nabijają. No to jest chwila, moment, nie? I jak będzie siedem tysięcy, biorę i lecę na górę. E, dodatkową linię wyprodukuję. Proszę, a ile ekstra dropper? dwadzieścia pięć tysięcy. dwadzieścia pięć tysięcy? Skąd to się wzięło? Co to jest? Koronę mam. What the what? Dobra, mam czterdzieści pięć koła, czas iść... Nie wiem, o co chodzi z tą koroną. Ale czas iść tutaj ekstra do dropera dać. I drugi trzydzieści pięć koła, kurczę, drogo. Dobra, dozbieramy i wtedy będziemy mieć już taką linię produkcyjną szybką, że myślę, że będziemy mogli zająć się budowaniem ścian. Tutaj jeszcze jakieś światełka do zabudowy są. Dobra. I ekstra dropper i teraz e, tu można kolejnego ekstra dropera. Ty, bez kitu. To ja się jeszcze cofnę, jeszcze jeden ekstra dropper. Dobra, no ale słuchajcie, im więcej ekstra droperów, tym lepiej, bo możemy wtedy więcej zarabiać. I szybciej wybudujemy resztę naszego domku. A, czterdzieści pięć tysięcy. Uuu, myślałam, że trzydzieści pięć tysięcy, ale ja się nabiegam po tych schodach, będę tak szczuplutka na lato. Dobra, pięćdziesiąt tysięcy starczy, żeby kupić ekstra dropera. Dobrze.
Pięknie, ale tutaj nie ma tego ulepszenia. Nie, no nie chcę. To żeby w coś nie wejść, to trzeba mieć talent. Dobra, więc bierzemy hajsiwo teraz, które, patrzcie, tam ziomeczek dopiero zaczyna. Patrzcie, my tam też przed chwilą byliśmy w takim samym położeniu jak on. Zobaczcie, jak daleko doszliśmy ciężką, wytrwałą pracą. Mamy czterdzieści tysięcy do odbioru. Więc kupmy teraz sobie te światełka, cokolwiek one... Aha, nie wiem, czy one były tyle warte. E, Okej, i tu chyba mamy już wszystkie takie dodatki wykupione. E, Okej, no to teraz idziemy na górę, kupujemy ściany, upgrade'ujemy ściany, kupujemy okna. Za pięćdziesiąt koła możemy kolejne piętro, ale nie, zanim kolejne piętro, dywanik kupmy, tak, boksy. <laughs> Te boksy są najśmieszniejsze. Za dwadzieścia tysięcy ice par, part, co? Ja chcę to kupić, jak to, ja nawet nie wiem, jak to wypowiedzieć. Dobra, bierzemy znowu pieniążki i zobaczymy, co nam wtedy daje. Aha, dobra. Kurczę, zmarnowane pieniądze. Tutaj y, ściany. Tutaj też możemy coś kupić. O, za dwadzieścia tysięcy. Ej. LOL! Czekajcie. Mój mózg przestał działać przez chwilę. Nie stać mnie. Muszę iść po pieniążki. Mam rękę Thanosa? Co ona daje? Nic. A to? Ja jestem tym grymasem teraz z tego. Z... Ła, dobra, szybciej biegam! A, nie mogę kupić trzeciego piętra, bo mnie na to nie stać, ale mogę kupić krzesło? Też mnie na to nie stać, dobra, czyli musimy biec... O Jezu, z tym się gorzej chyba działa. Musimy biec po kaskę i... E, kupujemy krzesła. I czy to wszystko, co mogliśmy kupić, jak chodzi o ozdoby w tym piętrze? Ej, dobra, wydaje mi się, że tak, więc kolejne piętro może odblokujemy sobie, jeżeli zostawicie półtora tysiąca łapek w górę pod tym filmem, wtedy nagram kolejną część, jak buduję kolejną wysoką wieżę. Mam nadzieję, że wtedy będzie tak wysoka jak tego kolesia. Gdzie on jest? Ej, wy nie żartujcie. Czekajcie, aż wyjdę przed domek. To był ten ty! Ja mu się zburzyło. Czy jak ja wyjdę z gry, to mi się to nie zapisze? Mam nadzieję, że mi się zapisze. Możecie zostawić bardzo dużo łapek w górę, jeżeli podobał wam się taki film. Wtedy wiem, żeby więcej nagrywać takich odcinków dla was. Subskrybujcie ten kanał, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Pamiętajcie, że filmy są zawsze w środę o szesnastej i w sobotę o dziesiątej. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!